Dobra. Funtime Freddy. C P U Berendo. Było dawno na kanale nic. Co się dzieje? Wait. Co tu się odwaliło? What the f... Ej, to jest normalne? Ej, czekaj, teraz resetuję grę. Czekajcie. Ej, chyba gra się zniszczyła, czy coś, jakiś crash jest. Nie rozumiem w ogóle, co się dzieje. Ja też nie wiem, co się dzieje. Ja pierdylam, ej, ale, ale F NAF V R się... Ej, wiecie, co jest śmieszne? Że w FNAF V R aktualizację naprawia błędy, które były w tej aktualizacji. I teraz od razu na start są błędy, nie? Od razu błędy. Oni nie naprawili błędów, tylko je zrobili. Musimy tego Funtime Freddy'ego jeszcze raz złapać. O, hop, mamy. Berendo. Dzięki. O, tutaj w S C. Dobra. Oj kurde. E. Na razie będą takie krótkie odcinki pokonywania animatronów. Takie, takie króciutkie, nie będą długie. Jedna walka co najwyżej dziennie. Jakie fajna animacja! Ja tak, jak rzadko, ja dawno nie widziałem w ogóle takiej animacji. W sensie zawsze jak walczyłem z Funtime Freddym, to nigdy nie widziałem, bo od razu było to dzwonienie, on był centralnie przy mnie. On po prostu na kolana padał, pada. Fajnie. Nie no, super. Jeżeli chcecie mi podesłać Funtime Freddy'ego, to daję kod w znajomych w opisie, więc no fajnie by było. Na trade'a mam tu jakieś Kostiumy różne, różnego typu. Więc jakby ktoś chciał, C P U też mam takie, takie średnie dosyć. Oj. Dobra. Wow, a party, I love... Okej. Nice. Jakby super. Dobra, no tak czekam na drugą walkę. Tym razem ktoś mi wysłał Bonniego z C P U P R N, bo... Dobra. Jest taki hak, że te haluny może tak bierzesz w rękę jeden telefon, tak kręcisz. No, szybko. Szybko było. Dobra. Jej.
Yo, yo, yo!
Ja nie mogę. Teraz mam chyba full Bonniego. Nie, jeszcze nie mam. Jeszcze dwa plus, jeszcze Black Heart i Chocolate, więc... No. O. Kolektujemy. Proszę o jakiś lure, jakiś... Na przykład do Fana i Freddy'ego, o. Aha. Mhm, mhm. Mhm. Fajnie. Jestem cholerny Springtrap. O kurde, dobra, tu już trzeba restart zrobić. Nie wiem, czemu ostatnio mam lagi w naszej R. Znaczy lagi, no. Od tej kont aktualizacja weszła z tym Funtime Freddy, bo trochę tak mnie przelagowuje ta gra. W sensie to, to co się dzieje na mapie, to się dzieje tak każdemu chyba zauważyłem, nie wiem. Jeśli jakby Illumix, weźcie to naprawcie proszę, bo no. Dobra, szukamy animatroników. Trochę potrwa. No i znalazłem, proszę bardzo. Oto Chica od Jak Jarakuba. Jarakuba. No dziękuję za animatronika. Tu gdzieś jest chyba. Kurde. Już się zesrałem.
Gacia. No. No już tak pięknie nie jest. Dostałem, dostałem Bonniego. Fajnie, fajnie, w sensie. No super, nie? Jakby. Dobra, wezmę Michała tutaj. Michał jedenaście k remnantu. dwanaście k remnantu teraz ma Michał. Coś chce Michała z remnantu, dwanaście k remnantu. Piszcie swoje kody i niki w komentarzach, to wam z chęcią powysyłam różne animatroniki. Oczy, i mam, jest też Discord, na którym e, spędzam czas. Jest tam dosyć mało osób, dlatego chciałbym, żeby, no, żebyście dołączyli. Tam jest taki specjalny room z FNAF A R Trades, więc was tam serdecznie zapraszam. Dam wam link w opisie. No i to było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie, no i do następnego.